Torby do transportu akcesoriów są na wyposażeniu właściwie każdego karpiarza. Ale tutaj mamy propozycję czegoś zupełnie nowego. Walizki, no bo to w końcu jest walizka, do tego samego celu, czyli do transportowania najróżniejszego rodzaju akcesoriów, ale również drobniejszego sprzętu. To jest walizka firmy Dragon Team Dragon, wzmacniana, więc dobrze zabezpiecza wszystko to, co jest w środku. Zresztą jej sam kształt pomaga w tym, że fajnie mieści się w bagażniku samochodu, nie wiem, razem z pokrowcami na wędki. Torba oczywiście jest na zamek. Pudełko na akcesoria to jest wyposażenie tej walizki. Pudełko standardowe z przegródkami. Oczywiście można te przegródki sobie zagospodarować w najróżniejszy sposób, na przegrody większe, mniejsze. Akcesoria do zestawów końcowych w takim pudełku znakomicie się zmieszczą. Sama walizka ma przegrody. Przegrody regulowane, dlatego że mają one rzepy, więc te rzepy można odpiąć, przegrodę położyć i robi nam się od razu większa przestrzeń. Tych przegród jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sposób zagospodarowania tych przestrzeni to zależy oczywiście od potrzeb karpiarza, no ale także od wyobraźni, co będziemy chcieli tutaj umieścić, bo mogą być zarówno drobne plastikowe pudełeczka z akcesoriami, także mniejsze torby, które tutaj mogą się zmieścić na przykład z ciężarkami, ale także kołowrotki. Bez problemu tutaj mogą wejść kołowrotki, które poprzez tą ochronę całej walizki doskonale w środku będą mogły być transportowane bez obawy o ich uszkodzenie. To jest jak gdyby podstawa całej walizki, ale jest również pokrywa, a w pokrywie mamy kieszenie. Są dwie warstwy tych kieszeni zapinane na zamek błyskawiczny. Jedna, druga i trzecia. Też możemy najróżniejsze rzeczy tutaj przechować, materiały PVA, gotowe piórniki z przyponami. To jest jedna część. To wszystko może być zamknięte, a kiedy otworzymy, Mamy dostęp do drugiej części, gdzie również są kieszenie, przy czym raz, dwa, trzy, cztery jest ich tutaj więcej, one są nieco mniejsze, ale także w tej przestrzeni tutaj możemy ułożyć najróżniejsze potrzebne nam rzeczy, a żeby przypadkiem gdzieś nam nie uciekły, no to właśnie jest zamknięcie na zamek i jest to doskonale zabezpieczone poprzez tę sztywną ściankę. To jest zupełnie nowy typ bagażu. Do tej pory w wędkarstwie karpiowym czegoś podobnego raczej nie było. Były klasyczne torby. Całość jest bardzo wygodna w transporcie, bo raz, że ma miękką rączkę do przenoszenia, pasek na ramię, jeżeli to nam będzie potrzebne. Walizka Team Dragon do przenoszenia najróżniejszych akcesoriów, od drobnych aż po większe, na przykład kołowrotki. I jak wcześniej mówiłem, ona bardzo dobrze potrafi się wpasować w bagażnik samochodu.